Tu Denis. Ej, pewnie... Słuchajcie, przyjechałem. Przyjechałem do kraju obcego. Jestem na obczyźnie. Nikt mnie nie zna, ja nie znam nikogo. Tutaj po prostu jakieś okienko. Jestem w swoim pokoju. Nikt mnie nie rozumie, więc mogę sobie gadać. Zgadnijcie, gdzie jestem. I to nie jest Austria. Ani to nie jest Belgia. Ani to nie jest Kazachstan. Ani to nie jest Hiszpania, ani Portugalia, ale blisko jesteście. To nie jest też Rumunia. To jest kraj, z którym polska reprezentacja w piłkę nożną przedostatnio wygrała 2-0. To jest kraj wielki. Tak wielki jak Niemcy. Ups, nieważne. To jest tak wielki kraj jak na przykład jak Afryka. We fladze mają trzy kolory. Czarny, czarny, nie, czarny, czerwony i żółty. Mają znakomitych piłkarzy. W tym kraju gra Robert Lewandowski. Ten kraj właśnie dzisiaj, 3 października, przychodzi święto zjednoczenia tego kraju. Był podzielony kraj, a teraz zjednoczyli ten kraj. Jak myślicie, co to jest? Nie? Gdzie tam nie? To nie, nie wiecie? Nie, nie wiecie? Nie? Niemcy, tak? Niemcy, wielka generacja, po prostu przyjechałem tutaj sobie pobyć trochę w Niemcach. Będę się uczył. Filmik ciekawy, prawda? Jak patrzycie na ekran, to bardzo ciekawie. No więc będę się uczył. Tu takie okienko mam. I to Erasmus, tak? Czyli będę studiował sobie, bo już dorosłem. Tu kurteczki. Porządki mam, nie? Tu jakieś kołderki, coś tak przy ten. O. O. Kołderki, znowu coś niewyraźnie. Kołderki, tu szafy. Pokażę wam, jak mam ładnie w szafach. Patrzcie, jakie mam ładne szafy. Chociaż niewyraźnie. O, od razu wyraźnie. Takie mam w szafach. Tu jakieś stoliki. Tu już ogarnięte wszystko. Tutaj, patrzcie, normalnie sobie wziąłem. O, i będzie się uczył. Będzie się uczył, la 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 la. No. I będzie sobie studiował, będzie sobie się uczył po niemiecku rozmawiać ze wszystkimi ludźmi, żebym rozumiał i żebym umiał coś powiedzieć. A więc trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się wszystko ładnie udawało. Piszcie w komentarzach, Już mi głupio to mówić, to że piszcie w komentarzach, no ale tam jakby co, to piszcie, że czy byliście w Niemczech, czy lubicie Niemcy, czy tam fajnie w piłkę grają, czy to też uważacie, że duży kraj, bogaty. Tu przez okienko. Fru, samochodzik przejechał i zaraz następny będzie. Uuu, nie będzie. Jednak nie przejedzie teraz. No. Także trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa.